<laughs> Uuu, nie mogę. I co to może być, ludziska, co? Czekajcie. Dobra. Kategoria przysłowia. No, zaliczyłbym. Rzucać słowa na wiatr. Było nie rzucaj słów na wiatr, no ale zaliczyłbym. Dobra, roz, rozgrzewka za nami. <laughs> Kategoria inne. Coś takiego. E, jak to może wyglądać? Tak, chyba mniej więcej. Nie wiem, jakie ma ucho. To, to, to. <laughs> O, spakałem się. Dobra. To bardziej miś niż krowa. <laughs> Pewnie taka, która dużo ryczy, a mało mleka daje. Dokładnie tak. Krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. No jakby tak spojrzeć w sumie sobie... Um, jakby sobie tak spojrzeć w sumie tylko od tej strony. To jakby nie patrzeć, to w sumie krowa nawet. <laughs> Ale z tej strony to, to wściekły miś, który robi mu. <laughs> O Jezu, ale się wylosowało ciężkie. Panie, ciężkie się wylosowało. Trudne się wylosowało. Trudno. Podejmuję wyzwanie. Eee, chociaż nie aż takie trudne, patrzcie teraz. Pa, pana to. Dobra, nie. Eee, ja nie mam pojęcia, jak wygląda typo ten, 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 ten jest, nie mogę mówić głośno, nie? Eee, nie, to w ogóle <laughs> bez sensu, trudno.
O nie, ale się kompromituję. Ojeju. <laughs> Ja mam pojęcie, jak to... Jak one wyglądają, ojeju. O. Mm. Dobra, muszę się... Mm. I co to może być, Liska, co? Płaczę, dosłownie płaczę. Ej. Tak, Gwiezdne Wojny to... O to jest... No to jest R dwa D dwa. Odzorowany jeden do jeden. <laughs> O, nie mogę. O. Tak, no, to, to, to dobre, dobre. W ogóle to jest arcydzieło po prostu, nie? To zasługuje na jakąś tutaj aprobatę. Brawa, bijemy ludzie, brawa. Nadaje się na galerię sztuk pięknych. No słuchajcie, prawie że identyczny. Ja nie, <laughs> ja nie wiem, co wy w ogóle chcecie. Tak patrzę. <laughs> Kurde, jak to narysować lepiej? Trudne się wylosowało, to prawda. <laughs> Teraz też tak stwierdzam. Eee, tutaj jest sobie... O, o kurde, może nie tak, bo to będzie wyglądało e, dziwnie. Tutaj sobie ziomek, nie? Ma spodnie w ogóle. Jest sobie o... Kategoria bajka. No, powiedzmy. O.
Dokładnie tak. Królewna za ziarnko grochu. Jej! Rower, rower tani jak barszcz? Mamy rower. Hm. Zaraz musi być tani jak barszcz, tak? <laughs> Czego robi się barszcz? Buraka, nie? Okej, zróbmy, <laughs> nie wiem, buraka. Jak wygląda burak? Coś, coś takiego, nie? Ma jakieś liście? Możliwe. O. Burak. Z niego robimy e, talarki. O. A z nich robimy w garnku zupę. Czyli barszcz. E, czyli tak, z buraka robimy talarki, z talarków robimy zupę, barszcz. I burak e, kosztuje mało. Jeden złotych. I za ten jeden złoty kupimy buraka, z którego zrobimy talarki, z których zrobimy barszcz. Nie wiem, czy barszcz się robi z talarków z buraka, ale tak sobie wymyśliłem to w głowie. E, I teraz <laughs> jak, jak połączyć rower do tego? A, i rower dajemy za złotówkę. <laughs> Więc wychodzi na to, że rower jest tani jak barszcz. <laughs> Czy to ma według was sens? Według mnie może mieć. Dobra, kończymy to tutaj rysowanie. Dziękuję za uwagę.